Już jutro ta para przywita Państwa w pytaniu na śniadanie. Razem. I tak będzie co piątek. Moimi gośćmi są nowi prowadzący program Monika Richardson oraz Zbigniew Zamachowski. Dzień dobry, witam i gratuluję.
Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo dziękuję.
Jesteśmy bardzo przejęci.
Tak?
Nawet można powiedzieć, że odrobinę zestresowani.
Nie wszyscy.
My misio, bo Zbyszek oczywiście w ogóle niczym się nie denerwuje.
Są nerwy?
Specjalnie nie, czemu tak?
Pan Zbyszek wyluzowany, rozumiem.
Tak, wyluzowany, ponieważ nigdy w życiu czegoś takiego nie robiłem. Lubię nowe wyzwania i właściwie daję sobie taki carte blanche na to, co się wydarzy, na wszelkie gafy, możliwe wpadki i tak dalej. Uprzedzam Państwa bardzo serdecznie, oglądajcie ten program choćby ze względu na to.
Czyli będzie wesoło i egzotycznie, rozumiem.
Egzotycznie nie możemy obiecać. Będzie chyba trochę publicystyki kulturalnej w starym stylu, cokolwiek to oznacza, bo my może nie jesteśmy już najmłodsi, ale postaramy się też odrobinę nowoczesności do tego programu wprowadzić, choćby w stylizacji. I mam nadzieję, że uda się porozmawiać z gośćmi, nie przerywając im, na różne mniej lub bardziej fascynujące tematy, które o tej godzinie są strawne dla widza, bo nie o wszystkim można o 8 rano rozmawiać.
No właśnie, o tej godzinie kto kogo będzie budził?
No to jest oczywiste. No.
Że ja Monikę, no to Boże.
Właśnie jesteśmy po pierwszej rozmowie na temat tego, czy ja będę przyjeżdżać tu o 6:30 osobnym samochodem, a Zbyszek będzie dobiegał <laughs> o 7:30 spóźniony.
Ja naprawdę spróbuję jakieś nowe standardy wprowadzić w pytaniu na śniadanie, czyli prowadzący spóźniający się, nie do końca
Nieobecni.
To panie Zbigniewie, pan może długo nie popracować.
wiedzący, tak.
<laughs>
Zaryzykuję, cóż.
Jest też taka opcja, jesteśmy na nią przygotowani.
Panie Zbigniewie, bo pojawiły się takie informacje, plotki, doniesienia, że Monika załatwiła panu pracę, wychodziła panu pracę, że pan nie chciał, pan się wzbraniał, ale zmusiła pana. Czy jest trochę prawdy? W tym trzeba było pana przekonywać?
Ja bym w ogóle nie czynił żadnego dementi. Myślę, że te wszystkie portale, które sieją spustoszenie w informacji, robią to świadomie. W związku z tym nie bardzo nawet mi się chciało do tego odnosić. Myślę, że jesteśmy bytami samodzielnymi, potrafimy sami decydować, niezależnie od tego, że jesteśmy razem na życie.
A w czyjej głowie zakiełkował ten pomysł, żeby połączyć was i żebyście byli prowadzącymi właśnie?
W głowie Jerzego Kapuścińskiego, którego serdecznie pozdrawiamy,
Czyli dyrektor telewizyjnej dwójki.
to był pomysł pana dyrektora. Ja byłam przerażona i w ogóle uważałam, że to nie jest na początku dobry pomysł i gdyby nie Zbyszka entuzjazm i właśnie takie otwarcie, że ponieważ nigdy tego nie robiłem i nie umiem tego robić, ale lubię ludzi i lubię z nimi rozmawiać, to może warto spróbować i nie należy się za bardzo tym stresować. I tak się to skończyło. Rzeczywiście rozmawiałam z panem dyrektorem dosyć długo o ewentualnym współprowadzącym, bo te propozycje złożył mi jeszcze w zeszłym roku i kilka miesięcy trwało dochodzenie do tego momentu, kiedy już wiem, że jesteśmy gotowi i można zacząć.
Dzisiaj wydaje mi się, że to było optymalne, że to był najlepszy z pomysłów, który mieliśmy, no ale to się jeszcze okaże.
A to jest dobry pomysł połączyć miłość i biznes i pracę zawodową?
To jest bardzo niebezpieczny pomysł.
Tego jeszcze nie wiemy, będziemy się przekonywać. To jest praca na żywym organizmie.
Mhm.
Moi rodzice, mój tato i moja macocha, którzy są ze sobą lat 35 i pracują na co dzień w tym samym domu, są przykładem, że to się da zrobić. Ale są też, jak wiadomo, przykłady wręcz przeciwne, ich jest chyba więcej, że trudno się łączy pracę zawodową z życiem prywatnym, więc będziemy musieli wprowadzić jakieś zasady higieny. BHP. <laughs> Jeszcze nie wiem jakie.
Zobaczymy.
A Moniko, jak ty prognozujesz? Jak pan Zbyszek sprawdzi się w roli dziennikarza? Myślisz, że ma zacięcie, ma żyłkę?
Nie, ja nie sądzę, że Zbyszek będzie próbował być dziennikarzem. Jest wybitnym aktorem i nic z tego nie zmieni.
Mhm.
Ale tak jak już powiedzieliśmy, myślę, że masz coś takiego i to mnie też w tobie ujęło, że jesteś ciekawy ludzi. Nie masz absolutnie żadnego zblazowania i takiego przekonania, że ja już właściwie wszystkich poznałem i wszystko wiem o świecie, co chciałbym wiedzieć. Wręcz przeciwnie. Małe, drobne rzeczy potrafią Zbyszka zafascynować, zaciekawić, pojawia się iskra wokół. A ja myślę, że przy tych...
Małe, drobne rzeczy, takie jak Monika Richardson na przykład.
Bardzo małe. Także takie, moim zdaniem, iskry wokół sprawiają, że rozmowa z gościem jest ciekawa. Takie jest moje doświadczenie teoretyczne. Czy to się sprawdzi? Czy Zbyszek będzie miał z tego frajdę? To nie wiem.
To się okaże.
Zobaczymy. Ja się czuję dość bezpiecznie, że tak powiem, w obecności Moniki, ponieważ ona robi to zawodowo, robiła i to jest jakby jej środowisko naturalne. A ja będę się starał jakoś przyglądać temu od środka. Zobaczymy, co z tego wyniknie.
A panie Zbyszku, pan pyta o rady Moniki? Trochę języka zasięga właśnie u niej?
Na razie nie, ale wygląda na to, że będę musiał wszcząć ten
Będziesz mógł...
Pewny siebie.
proceder. Tak.
Nie, my się bardzo cieszymy. Ja się bardzo cieszę, że wracam do widzów dwójki, którzy mnie jeszcze znają z Europa da się lubić, za którymi tęskniłam. I myślę, że to też będzie fajne wsparcie. Zresztą dzisiaj jak weszłam tu i zobaczyłam was, całą ekipę, to troszkę mi się łezka wokół zakręciła i takie jakieś wzruszenie na pewno też będzie mi towarzyszyło w piątek. Mam nadzieję, że to jest fajne.
Mhm. A czy miewacie ciche dni? Bo ja się zastanawiam na przykład, czy jak będziecie je mieli, to czy to będzie widać na ekranie.
Oczywiście, że tak, nie zamierzamy naprawdę niczego ukrywać przed państwem.
Ale nie mamy cichych dni. Mamy wybuchy <laughs> wzajemne.
Głośne dni, tak?
Głośne dni mamy, tak.
Jakieś standardy, myślę, będą nas jednak obowiązywały, ale jak będziemy siedzieli tyłobokiem do siebie, to proszę wyciągać daleko idące wnioski.
Słuszny wniosek.
<laughs> To w takim razie jeszcze pytanie takie merkantylne. Powiedzcie mi, kto będzie więcej zarabiał? Kto wynegocjował lepszy kontrakt?
Oj, nie wiemy. Jeszcze w ogóle nie rozmawialiśmy o pieniądzach. <laughs> To niedobrze chyba.
Robimy to społecznie.
Nieprofesjonalnie.
Jakoś nie wierzę.
Ja też, na szczęście. Nie wiemy jeszcze, nie ustaliliśmy wysokości kontraktów, ale oczywiście one będą olbrzymie. Liczymy na komentarze w odpowiednich portalach.
Gigantyczne.
To w takim razie ja liczę na to, że będzie fantastycznie. Jutro Państwo oglądają Monikę Richardson i Zbigniew Zamachowski jako prowadzący Pytanie na śniadanie. Czekamy w sali w nerwach. Bardzo dziękuję.